Uwaga, dobra, stoję, podda... Wow! Ale ja chciałem się poddać. Stary, wstawaj! Nie zapomnij o subskrypcji oraz dzwoneczku, aby nie ominął cię żaden film. Siemano, dzień dobry, ja jestem Maciek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I wiecie, co mnie cieszy? To, że bardzo wam się podobała wcześniejsza gierka, która troszeczkę przypominała G T A, ale to, co teraz zobaczycie, to się na pewno zaskoczycie jak jeszcze nigdy w życiu. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejne odcinki z tej serii. I oczywiście piszcie komentarze, jak najwięcej komentarzy, a w komentarzach nazwy gierek, bo to mnie bardzo cieszy. W każdym razie, jak widzicie, mamy tutaj przepiękną... O, już po... Wow! Czy wy to widzieliście? Okej, dobrze. Jeśli tak nas gra wita, to chyba musi być dobrze. Oczywiście nie patrzcie na grafikę i klatki na sekundę, bo no ja wiem, troszeczkę dziwnie to wszystko wygląda, ale to tylko dlatego, że jest to wersja wersja beta G T A dwanaście i dlatego mamy tutaj, no troszeczkę gorzej wyglądającą, ale jednak... Wow, okej, mamy broń, no dobrze, ale wiecie co? Chcę najpierw przetestować, czy w ogóle da się wejść do samochodu. Wow, da się, okej! I normalnie to wszystko działa, Jezu. Ale wiecie co? Nawet dobrze jest ta gra zrobiona. No dobra, cofam to. Chciałem powiedzieć, że dobrze jest ta gra zrobiona, ale patrząc na to, jak to tutaj wszystko wygląda, chociaż nieco, wiecie co, wiecie co, z drugiej strony naprawdę ktoś się postarał, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No bo patrzcie na to. Okej, no dobra, tego się nie spodziewałem, ale... <laughs> Oczywiście nie patrzcie na to, jak ten gościu chodzi i biega, bo oj, oj, bolą mnie plecy, albo srać mu się chce. Ale z tego, co widzę na mapie, to mamy tutaj misję, więc bardzo mi się podoba to, że gra jest tak, aż tak rozbudowana, ale wiecie co? Okej. No dobra, już myślałem, że będzie wybuch jakiś czy... Wow, ej, policja nas goni, dobra, zobaczymy, zobaczymy, jak będzie się zachowywać tutaj policja. Uwaga, dobra, stoję, podda... Wow! Ale ja chciałem się poddać. Stary, wstawaj! <laughs> Co to G T A pięć, że z jedną gwiazdką nas chcą zabić? Pójdę sobie do, do misji, bo tutaj mamy już blisko, ale <laughs> jak tam pierwsze wrażenia z tej gry? Po prostu pierwsze dwie minuty, czy tam ile minęło? Jak wrażenia z tej gry? Bo jak widzicie, jest to naprawdę bardzo zbliżona, na przykład grafika do G T A cztery powiedzmy, ale coś tu jednak jest nie tak i lecimy do misji, zobaczymy, czy w ogóle będą jakieś cutscenki. Wow! Okej, mamy cutscenkę! Jakaś copyrightowa muzyka, więc ja muszę podmienić niestety.
I have no idea what is going on. A, Frankie is waiting for you. Go up the stairs to the car. Wow! Statek! Wiecie co? Muszę dać plusa za jedną rzecz. Za jedną rzecz. Nie. No nie mogę dać plusa. Nie, dobra, wiecie co? Dam tego plusa za to, że ktoś się postarał i zrobił w misji cutscenkę. No to jest jednak wyczyn, żeby zrobić cutscenkę, która wygląda tak przepięknie. Ale <laughs> ja nie wiem w ogóle, czy wy słyszycie, ale po lewej się dzieje strasznie na tych ulicach. Fajnie to wszystko zrobione. Tutaj jakiś most, oj, mosty w G T A to jest, kurczę, niefajna rzecz. Te pozycje. Wow, co jest? Wsiadamy do samochodu i musimy podwieźć naszego partnera, kolegę, kogokolwiek do domku. No dobrze, o, bardzo fajnie pasujący samochód do tej gry. No cóż, może jakiś bonusowy, czy może jakiś D L C ja kupiłem. Ej, ja muszę sprawdzić na koncie, ile ja mam. trzy miliony, e, okej, dobra. Dojeżdżamy do znacznika i co się teraz... O, ho, ho, ej, dwa tysiące dolarów za takie, za podwózkę. Ej, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Nie chcę się cofać się, ale zauważyliście, ile my metrów przejechaliśmy? Ej, a ten, ten gościu dalej tu jest. Ej, co jest? Mogę cię zabić? Wszedłem w niego, no dobrze, e, może być i tak. Ile metrów przejechaliśmy z tym gościem e, tam od tamtego mostu, bo ja nawet widzę tę miejscówkę, tam gdzieś byliśmy. To było może, nie wiem, dwieście metrów, trzysta metrów. Dziękuję, że mi rozwaliłeś samochód. Kto normalny potrzebuje podwózki dwieście metrów, ale dobra, nieważne. Wiecie co, logika w tych grach jest taka, że <laughs> nikt tego nie zrozumie, nawet sam twórca. Lecimy do... To jest pierwsze mieszkanie z G T A cztery. Jezu, patrzcie, ktoś, kto grał w G T A cztery na pewno poznaje to mieszkanie. Nawet telewizor jest, patrzcie, to wszystko tutaj jest z G T A cztery. Nie, ja nie wiem, czy twórca sobie zdaje z tego sprawę, ale mógłby mieć sprawę. <laughs> Press F to save game saved. Dobrze, no to lecimy i wsiadaj do samochodu, jest dla ciebie robota. No dobrze, może być i tak. I co teraz? Postaram się nie łamać prawa w tej grze, chociaż bardzo, bardzo wątpię, że mi się w ogóle to uda. Ale wiecie co? Postaramy się. Spróbuję dojechać do znacznika w jednym kawałku. Szkoda, że nie możemy obracać kamery. Ja tak nie lubię, jak nie możemy obracać kamery, kiedy jedziemy. Wow! No właśnie dlatego między innymi. O, troszeczkę tu ulica się zmieniła na inną grafikę, taką bardziej robloxową, <laughs> jak widać, okej? Może być i tak, nieważne. Ja wiem, że ja mówiłem, że to jest dalej wersja beta, alfa, gamma, ale wiecie co, wybaczamy wszystko tej grze w tym momencie. Niech dzieje się co chcemy, już dojechaliśmy na miejsce i zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda tym razem. O, kolejna kasa, o, okej, kolejna cutscenka. Bez głosu, bez dźwięku. No dobrze. Może być i tak.
Um... <laughs> Wysiądź z samochodu. Misja zaliczona. Nie, to jest niemożliwe, że... Ej, dobra, dobra, wiecie co, mamy kolejną misję od razu. No to lecimy, no co? <laughs> Dobra, czyli będziemy prawdopodobnie pracować jako taksówkarz w jakimś Golfie, trójce, G T X, czy tam G T X dwieście sześćdziesiąt, nie wiem, nie znam się na samochodach. Wy możecie nazwać ten samochód, jak to się tam nazywa. Pewnie to jest jakiś Golfik, czy, czy inny sweter. Nieważne, jedziemy do znacznika, bawiąc się w taksówkarza, ale prawdopodobnie nie wyjdzie to wszystko tutaj za dobrze, ale zobaczymy, może będziemy się strzelać, bo jak na razie pracujemy jako taksówkarz. Nie podoba mi się to, bo to jest jednak G T A, a nie jakieś e, taksi czy coś. Dobra, mamy gościa, wsiadaj. O, rękawiczkę ma, więc prawdopodobnie będziemy się strzelać, bo on, wiecie, no ma mafia, rękawiczki. Aha, zabierz go do domu, fajnie. Ja wiem, że ludzie są tak leniwi dzisiaj, że biorą taksówki nawet na trzysta metrów. Ja... Wow, co to było? Gościu mi się zespawnował przy... <laughs> Okej, dobrze, ja nie popełniłem żadnego prze... Ej, dobra, mam gwiazdkę, to już nie jest fajne. Jeszcze nas policja będzie gonić, dobra, no to jedziemy, akcja. <laughs> Pan policjant mi dokucza, ja muszę tylko dojechać tutaj i... Policja we mnie strzela, dwa samochody, a ja jeszcze mam, <laughs> ja jeszcze nie skończyłem misji. Dobra, jedziemy tutaj, uciekamy. Nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle teraz. Mam nadzieję, że mi się samochód nie rozwali czy coś, ale okej. Ej, kurde, zawiesiłem się. Co jest? Gdzie ja się władowałem? Mam trzy samochody na karku, teraz dwa. Okej. Jakoś tak odnoszę wrażenie, że znam to miasto. Nie wiem, to oczywiście nie jest chyba Liberty City przekonwertowane. Raczej nie, no, no jak? Nie może być. Dobra, zaliczyliśmy misję i co teraz? A, kolejna misja. Dobrze, czy będą, czy będzie jakieś strzelanie? Ja chcę postrzelać. Take the... <laughs> A, dobra, musimy sobie teraz poradzić z jakimiś bastardami czy coś. E, gdzieś tutaj. Używane autoczęści. Dobra, zjeżdżaj mi z drogi. Czekaj, bo ja muszę sobie... Okej, gdzieś tutaj są goście, których muszę załatwić, tak? Prawdopodobnie. A mogę się spiąć? Oczywiście, że nie. A może się zgliczuję, to będzie bardziej prawdopodobne. <laughs> Nie? Nie tym razem? Dobra, no to musimy chyba wejść tędy, albo nie, nie, z tyłu trzeba zajść. Dobra, gdzieś tutaj musimy się wbić. I uwaga, czy będziemy się strzelać, jak będzie wyglądać tutaj strzelanina, albo w ogóle, ja nie wiem, czy to... A jednak nie, jednak musimy tutaj wejść, okej. Nie wiem, o co chodzi, ale gościu coraz bardziej kuleje. Okej, no dobra, co my mamy teraz zrobić? Może sobie wejdę, wezmę ten samochód i co? Okej, tak jakby wziąłem samochód, ale nic się nie działo. Wow, patrzcie, rozwalony most na górze. Wow, czemu ta babka... Przedziwne to miasto i przedziwni ludzie. No ale ja wiem, jest kwarantanna, ludzie się dziwnie zachowują. Rozumiem, wszystko rozumiem. Idziemy do tej misji, bo co ja mam tutaj w ogóle zrobić? Z, X, LOL, możemy sobie... Okej, możemy sobie samochody kupić. Wow. Zaraz, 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 a wiecie co, ja spróbuję jedną rzecz. Ja sobie zespawnuję, powiedzmy, ten samochód i muszę go niby kupić, co nie? Mogę wejść? <laughs> Okej, um, dobrze. <laughs> Powiedzmy, że spoko, ale wiecie co, dobra, bo ja muszę tutaj co zrobić, ja nie, nie wiem, nie pamiętam obiektywu. Dobra, może kupię jakiś samochód B. Not enough money. No, nie mamy kasy, okej, um, no to chyba koniec misji, jeśli chodzi o tę grę, bo prawdopodobnie już się skończyło, nie wiem, co ja mam zrobić tutaj, więc nieważne. Wiecie, co ja zrobię? Wiecie, co chcę zrobić pod koniec odcinka? Dobra, wrócimy sobie do naszego super samochodu i będę chciał spróbować popływać. Ej, zniknął samochód, no dobra, no to <laughs> bierzemy kolejny. Chciałbym przetestować fizykę w tej grze, ale w ogóle zobaczcie, zobaczcie, jak wspaniale skonstruowana jest animacja wchodzenia do tego samochodu. Pięknie, po prostu pięknie. Masterpiece. Próbujemy znaleźć jakąś... Wow, dobra, ten samochód jest dosyć szybki zresztą. Co tu się właśnie... Dobra, ja się po prostu spróbuję tu wbić i uwaga, jaka będzie... A, gra próbuje nas uratować, ale ratuje nas w taki sposób, że spawnuje nas na górę zamiast gdzieś na ląd, więc spoko, utknęliśmy, ale ja spróbuję teraz wyjść z tego samochodu, uwaga, wychodzę i co teraz? Wow! Okej. Teraz chyba się zgliczowałem na maksa, bo nie mogę się w ogóle ruszać. <laughs> No dobra, więc to by było chyba tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Da o, ale piękne miasto. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i pływamy dalej. Cześć!